Będziemy, bo
Będziemy polegać na sile naturalnych organów głosowych w związku z wyczerpaniem się baterii. E, witam Państwa serdecznie, wszystkich zgromadzonych na spotkaniu organizowanym wspólnie przez Koło Naukowe Ekonomii Aktywni Studenci, a w skrócie wspólnie z wykonanym Szczecińskim Stowarzyszeniem KoLiber. Także e, nie będę już dłużej zabierał Państwa czasu. Przekazuję głos Bogdanowi z Kolibra.
Dzień dobry, ja się nazywam Bogdan Roggenbuck. Cieszę się, że przyszliście na dzisiejszy wykład. Yy, organizujemy ostatnimi czasy dużo ciekawych wydarzeń, między innymi wykłady z różnymi osobami ze świata ekonomii, polityki. Dzisiaj organizujemy wykład z Marcinem Chmielowskim. Marcin Chmielowski jest ekspertem, znaczy jeszcze nie jest ekspertem, ale mam nadzieję, że niedługo będzie. Na razie jest współpracownikiem Instytutu Misesa. Pracuje w Instytucie Misesa. Szerzej znany jest z programów, z uczestnictwa w programie Młodzież Kontra, gdzie zadaje bardzo trudne pytania różnym politykom. Jest też doktorantem na Wydziale Nauk Politycznych Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie i członkiem Kolibra. Członkiem krakowskiego oddziału Kolibra. Dzisiaj poprowadzi wykład o anarchokapitalizmie. Anarchokapitalizm, jak, jak wiadomo, jest najbardziej liberalną doktryną, obecnie dosyć, dosyć silnie propagowaną wraz z nurtami, z wszelkimi nurtami libertariańskimi. Marcin na ten temat będzie dzisiaj mówił. Przedstawi również, przedstawi również Instytut Misesa, jak działa Instytut Misesa i czym się zajmuje. Zabieram, oddaję głos.
Bardzo dziękuję. Witam Państwa. Słychać mnie z tyłu, czy mam jeszcze pogłośnić? Słychać, doskonale. E, tak jak kolega Bogdan powiedział, na samym początku powiem co nieco o Instytucie Misesa, o tym, jak działa, jakimi projektami się zajmujemy, ale to będzie zupełnie króciutka prezentacja i taka natury zupełnie informacyjnej. Więc tak. Edukacja ekonomiczna w czasach dominacji sofizmatów. To jest takie hasło, które ma być hasłem wywoławczym, jeśli chodzi o naszą generalną działalność, ponieważ ja sobie doskonale zdaję sprawę, że y, większość Państwa, o ile mnie, mnie kojarzy w ogóle z czegokolwiek, to będzie mnie kojarzyło z y, wycinków z programu Młodzież Kontra. Natomiast jest to mniej więcej jeden lub dwa procent całej działalności Instytutu Misesa. Mamy dużo więcej projektów i, bo bądźmy szczerzy, dużo bardziej ambitnych projektów. I między innymi o tym chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć o tym, czym jest Instytut Misesa, dlaczego chcemy zajmować się edukacją, no i właśnie w jaki sposób to precyzujemy, w jaki sposób operacjonalizujemy nasze cele, czyli chciałem powiedzieć o naszych projektach i naszej działalności.
Troszeczkę o fundacji. No to istniejemy już od dwa tysiące trzeciego roku. Wiem, że nie jest to zbyt długo, natomiast pamiętajmy o tym, w jakim kraju mieszkamy i w jaki sposób scena w ogóle wolnościowa była tutaj przeorana. No wbrew pozorom Polska ma jakieś tradycje wolnorynkowe, my je teraz próbujemy wydobyć. Instytut jest niezależny, jest apolityczny. Oczywiście każdy w instytucie ma jakieś tam poglądy polityczne i nawet niektórzy z nas chodzą na wybory, choć szczerze mówiąc nie wszyscy. Niektórzy uważają, że po prostu nie ma na kogo głosować i kimś takim jestem na przykład ja. E, e, natomiast zasadniczo staramy się być możliwie odcięci od polityki. To jest zrozumiałe, że pewne pomysły będą nam się bardziej podobały u partiach powiedzmy X, a nie partiach Y. Natomiast to nie znaczy, że my popieramy dane partie. Popieramy pewne postulaty, ewentualnie ludzi, którzy y, forsują pewne postulaty. Nie popieramy natomiast żadnej partii. Żadna partia też nas nie popiera, ale nam wcale na tym nie zależy. E, jaka jest nasza wizja, czyli jak chcielibyśmy Polskę widzieć za powiedzmy trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat? No miałaby to być Polska z gospodarką rynkową, miałaby być oparta na wolności jednostki, własności prywatnej, odpowiedzialności, swobodzie umów i wolności działalności gospodarczej. Czyli raczej klimaty konserwatywno-liberalne czy klasyczno-liberalne, ewentualnie być może nawet i libertariańskie. Choć zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy też zależni jako, jako Polska od czynników zewnętrznych, no ale na ile możemy misję zrealizować, na tyle będziemy próbowali to robić, a być może w pewnym momencie napotkamy na ścianę, że już czegoś się nie da. Na razie jeszcze nie napotkaliśmy, jeszcze jest masa do zrobienia po prostu. Jak chcemy tą wizję operacjonalizować na konkretne działanie, czyli edukacja ekonomiczna, ona znowu będzie w jakiś sposób uszczegółowiona, propagowanie wolności gospodarczej, promowanie zasad gospodarki wolnorynkowej oraz krzewienie przedsiębiorczości. To są takie cztery najważniejsze nasze rzeczy. Inspiracje i idee. No to przede wszystkim austriacka szkoła ekonomii i to jest chyba najbardziej zrozumiałe z racji tego, że nasz patron, czyli Ludwig von Mises, to jest ten pan na największym zdjęciu yy, yy, o ten. Był Austriakiem i to nie chodzi o jego pochodzenie, bo szkoła austriacka w dzisiejszych czasach de facto funkcjonuje najlepiej w Stanach Zjednoczonych. Zresztą najważniejsi współcześni Austriacy to jest Niemiec, czyli Hans Hermann Hoppe, Hiszpan, czyli Jesus Huerta de Soto, jeszcze jeden Niemiec, Philip Bagus, Amerykanin Peter Schiff, jeszcze kilku Amerykanów. E, więc to już są, powiedzmy, związki z samą Austrią są no, minimalne, są tylko i wyłącznie historyczne. Natomiast nazwa się, nazwa się zachowała na szkołę austriacką, jeszcze kiedyś mówiło szkoła wiedeńska albo szkoła psychologiczna, przy czym ta druga nazwa jest zupełnie błędna. E, ważne jest też to, że założyciel szkoły austriackiej, czyli Karol Menger, Karl Menger, bo to jest ten, on się urodził w Nowym Sączu. Będziemy teraz pracowali nad tym, żeby w jakiś sposób to uczcić i znaleźć kamienicę, w której on mieszkał, żeby wstawić odpowiednią tablicę z adnotacją, że tu urodził się Karol Menger, albo tu mieszkał Karol Menger, założyciel szkoły austriackiej. Sam Ludwig von Mises zresztą był lwowiakiem i mówił po polsku. Oprócz tego, że mówił po niemiecku, mówił też po polsku i zupełnie swobodnie się komunikował w tym języku.
Mówi się też, że sama tradycja wolnościowa, ponieważ on jako Niemiec, znaczy on z pochodzenia był, był Żydem, jego przodkowie byli Żydami, natomiast on był taki już zniemczony, ale sama elita lwowska była elitą polską i to nawet w dziewięćdziesięciu kilku procentach polską. On chcąc w niej funkcjonować musiał nauczyć się polskiego, musiał poznać polską kulturę. Przez co mówił też i po polsku i mówił zupełnie tak, że każdy z nas mógłby się z nim swobodnie porozumieć. Więc to są jakieś takie korzenie, do których chcielibyśmy wrócić. Murray Rothbard, bardzo znany Austriak, w ogóle twórca anarchokapitalizmu w tym takim rozumieniu nowoczesnym. No, jego przodkowie pochodzili z Mazowsza. Jeszcze do dziś jest jeden powiat, gdzie chyba mieszka pięciu czy sześciu Rothbardów w Polsce. To są gdzieś okolice Łomży. Więc to jakoś, jakoś mamy tam do czego wracać. No i bardzo chętnie to zrobimy. No tutaj są oczywiście inni tacy, co bardziej znani Austriacy. No ze wspomnianych, no to Rothbard jest na przykład tutaj, tutaj jest właśnie Menger. Bastiat Austriakiem nie był, natomiast kilka rzeczy uprzedził. Współcześni Austriacy, Hans Hermann Hoppe na przykład. I tutaj jest takie jedno z haseł, do którego również chętnie nawiązujemy, mianowicie nawiązujemy do szkoły z Salamanki. To jest taka bardzo chrześcijańska, scholastyczna szkoła, być może pierwsza jako tako nowoczesna szkoła ekonomii, która zadawała sobie pytania na temat tego, w jaki sposób państwo i gospodarka ze sobą funkcjonują razem. To jest ładny cytat, ten kto nakłada wysokie podatki, otrzymuje od bardzo nielicznych. Mnie się podoba dużo bardziej inny cytat właśnie też z tej szkoły, chyba nawet tego samego myśliciela, mianowicie bardzo smutnym widokiem jest zobaczyć urzędnika państwowego, który wstępując na służbę był chudy, a kiedy ją kończy, jest bardzo gruby. No niestety tak się często kończy, że ta, ta, ta pieniądze publiczne napychają nie te brzuchy, które powinny. Dlaczego edukacja? No, nie wiemy w dzisiejszych czasach, jaka metoda dojścia do naszego ideału, czyli tego wolnego społeczeństwa i, i, i wolności umów, jest najlepsza, natomiast my postawiliśmy nie na, powiedzmy, kwestie polityczne, tylko właśnie na kwestie edukacyjne. To znaczy, że gotujemy się na coś w rodzaju długiego marszu. Zdajemy sobie sprawę z tego, że efekty będą za długie lata i być może nawet ich nie dożyjemy. Ale wydaje nam się, że jednocześnie taki model nie oparty na zrywach, a oparty na systematyczności w dłuższej perspektywie bardziej się opłaca. Dlatego też to, co byśmy chcieli zaproponować, to jest pewna argumentacja, możliwie rzetelna i merytoryczna. Oczywiście na ile udaje się oddzielić sferę emocji od sfery rozumu, bo z tym bywają problemy. Chcemy też obudzić chęć jakichś no, ludzi, żeby sami zaczęli kombinować, bo do wielu rzeczy można dojść samemu i to nie trzeba być wielkim ekonomistą. W ogóle nie trzeba być nawet ekonomistą, żeby pewne rzeczy zauważyć. Występujemy przeciwko sofizmatom, socjalizmowi i ideologii państwowej. Dlaczego edukacja? No, dlatego, że to właśnie idee zmieniają świat. Margaret Thatcher była w jakiś sposób zainspirowana może nie tyle samą szkołą austriacką, co jej mniej radykalnym odłamem, czyli tą taką myślą Hayeka. Kiedyś, kiedy zapytano się Margaret Thatcher, w co ona właściwie wierzy, rzuciła na stół książkę Hayeka właśnie Konstytucja Wolności, powiedziała, właśnie w to wierzymy. No więc w jakiś sposób szkoła austriacka przebijała się też do tego, powiedzmy, politycznego mainstreamu. Tutaj są inni znani politycy związani w jakiś sposób, czy odwołujący się wprost do myśli Misesa albo myśli Hayeka, bo no, trudno znaleźć polityka, który odwołuje się do Rothbarda. E, e, tutaj jest na przykład Hayek spotka, spotyka się z Ronaldem Reaganem, tutaj mamy Erharda, to jest z kolei ordoliberalizm, to byli uczniowie, w ogóle prawie cała szkoła, szkoła ordoliberalna to byli uczniowie Austriaków w czasach, zanim jeszcze szkoła austriacka nie przeprowadziła się do Stanów Zjednoczonych. To jest Václav Klaus, to jest, teraz sobie nazwiska nie przypomnę tego pana, natomiast on jest jednym z deputowanych w Izbie Gmin i wprost mówi, że Wielka Brytania powinna wrócić do standardu złota, podając przy tym argumenty, które przedstawia szkoła austriacka. Co robimy? No wiadomo, internet jest najtańszym, jednocześnie jednym z najlepszych środków dotarcia do szerszych mas, więc przede wszystkim próbujemy, no może nie przede wszystkim, ale staramy się działać w internecie. Do tego jest potrzebna dobra strona, e, cytowania, e, ogarniamy Wikipedię, robimy tam po prostu hasła po naszemu. Staramy się udzielać na portalach branżowych społecznościowych, radio, telewizja, prasa, wiadomo, kształcenie elit, mamy nasze osobne szkolenia dla naszych ekspertów, żeby byli coraz lepsi oraz dla tych, którzy planują ekspertami kiedyś zostać. <clears throat> Istotnym z punktu widzenia, przynajmniej mojego, ponieważ ja również jestem, jestem przede wszystkim zaangażowany w projekt Klubów Austriackich Szkoły Ekonomii, jest właśnie tenże projekt, czyli coś w rodzaju kół naukowych, które zajmują się myślą austriacką, zarówno od tej strony ekonomicznej, jak i strony, powiedzmy, polityczno-filozoficznej. dziesięć miast w Polsce, tutaj już no, tego akurat nie poprawiłem, co jest moją, moim błędem, ale to widać, że to, to dobrze właśnie, że tego nie poprawiłem, bo pokazuje to pewien dynamizm. Ta prezentacja jest z marca, no ona ma rok i te, teraz mamy osiemnaście miast, więc jest nieźle, jest, jakaś, jest jakiś dynamizm w tym wszystkim, a w tych miastach, gdzie mieliśmy kasę, mamy więcej ludzi. Staramy się uzupełniać program akademicki, bo po prostu o, o naszych rzeczach jest bardzo mało powiedziane. No jest to faktycznie forma pewnej unikalnej inicjatywy. No staramy się też robić różne debaty tutaj na przykład, tutaj rozmawiam z, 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 z teraz już profesorem Gwiazdowskim. E, tutaj są nasi ludzie na targach kół, kół naukowych na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Jakoś to się rozkręca, próbujemy te, te ciągnąć ten wózek do przodu. E, letnie seminarium ekonomiczne, no to czyli to jest coś w rodzaju takiego zjazdu mm, kilkudniowego, z reguły trzydniowego, który odbywa się we wrześniu w jakimś, powiedzmy, w okolicach jakiegoś większego miasta. Ostatnio był pod Wrocławiem, wcześniej był pod Warszawą. Może doczekamy się, że będzie pod Krakowem. Staramy się wtedy porozmawiać w jakimś szerszym gronie. Referaty są już stricte bardzo takie naukowe. Jest też jakaś wymiana myśli. Tutaj na przykład nasz profesor Kwaśnicki rozmawia z profesorem Bugajem. No ciężka dyskusja.
Mamy też projekt lekcji ekonomii, tym się zajmuje mój kolega Olgierd Sroczyński. Chodzi o dotarcie z kolei do szkół średnich, gdzie uzupełniamy tym razem projekt podstaw przedsiębiorczości i wiedzy o społeczeństwie. I to nam też idzie fajnie, przy czym cały czas szukamy wolontariuszy do tego, jeżeli ktoś w Szczecinie chciałby się tym zająć, Olgierd wkrótce tutaj przyjedzie, o ile mi wiadomo, więc być może, być może wam by poopowiadał o tym, jak to załatwić. I wydajemy książki. Książki to jest akurat projekt, który pochłania najwięcej pieniędzy. E, dlatego, że one muszą być porządnie wydane, e, musi być porządna korekta, musi być twarda oprawa, e, muszą być dobrze zrobione indeksy, musi być dobre tłumaczenie, no a jak coś jest dobre, to musi też dobrze kosztować. E, ale idzie nam z tym coraz lepiej. Oczywiście nie mamy takiego, takiego dynamizmu wydawniczego jak powiedzmy krytyka polityczna. Ale to dlatego, że my wydajemy książki za nasze pieniądze, ale oni też wydają książki za nasze pieniądze. Książki, które wydaje Instytut Misesa, wydaje tylko ze, y, z dobrowolnych składek, datków oraz z naszej działalności, która jest albo jednym procentem, albo jest, no, refinansujemy kolejne książki wcześniejszymi, bo my na tym też zarabiamy. E, podstawową książką, którą nam się udało wydać, taką no, naj, najbardziej kanoniczną, jest oczywiście Ludzkie Działanie i mamy już jesteśmy po trzecim dodruku. E, Wielki kryzys w Ameryce to z kolei Rothbarda, książka bardzo fajna. Pieniądz, kredyt bankowy, cykl koniunkturalny, Jezus Huerta de Soto, to jest współczesne podejście do szkoły austriackiej, gość jeszcze żyje i, i cały czas wykłada, więc szkoła austriacka nie jest tylko kwestią historyczną. Pod prąd głównego nurtu ekonomii, to dotyczy y, artykułów y, naszych, a naszych Austriaków, którzy teraz są doktorami lub doktorantami. E, mamy też wydaną książkę Tragedia Euro, bardzo fajna, Filip Bagus ją napisał, taki młody niemiecki ekonomista. E, książka jest bardzo dobra. Zresztą Filip Bagus doradza w tej chwili Nigelowi Farage'owi w kwestii, no, jak wyjść z Unii Europejskiej. E, e, więc nasi ludzie też próbują od tej strony eksperckiej pomagać politykom także na szczeblu, e, także na szczeblu europejskim. W planach mamy kilkadziesiąt następnych tytułów. Dawniej udawało nam się wydawać jedną książkę rocznie, teraz już do tempa trzy cztery. Myślę, że ono się zwiększy. Niektóre plany, no mamy pomysł na reaktywację